Siema, dzisiaj gra, to ja w ogóle jestem SzeregowiecPL.
Rangers lead the way.
Dzisiaj gram na Below, czy coś takiego. Odblokowałem w końcu kałacha, drugie mam spasa. Mam szybkie bieganie na pro i moc obalającą na pro i szybkie przeładowanie na pro. Jest free for all rodzaj gry. No, tak się musiało skończyć, bo w końcu to ja gram. Jaki ja chciałem tam temat poruszyć. Co ja chciałem poruszyć? A, moje nie killstreaki. Killstreaki? Tak, killstreaki. Predator, paczka i UAV. Z czego się bardzo cieszę.
UAV recon ready for deployment.
Już mam UAV.
UAV online.
Patrzcie, strzeliłem, ale go nie zabiłem. Ten chłop był centralnie ślepy, na serio. Z Akogiem. Jeszcze nigdy nie grałem z Akogiem w ogóle w tej grze. Ciekawe, jak to wygląda. <laughs> Średnio. Dupna jakoś, mówiąc szczerze. No, nie mogę ogarnąć recoila. Czy nie, że nie mogę, tylko nie umiem jeszcze po prostu. Dużo tutaj padłem. A, tutaj już Predator, to ja sobie mówię po kampie. Nie zabiłem go, rozumiecie? To nie zabiłem go. Normalnie Last Stand działa. Widzicie też, że ja jestem troszkę ślepy. A, dlaczego tak mało gadam? Gadam dlatego mało, że jestem przeziębiony.
Enemy care package incoming.
Jestem chory. Tak, wiem, są wakacje, jestem chory. <laughs> I mam mało pomysłów przez tą chorobę.
Enemy care package incoming.
Mało mi do głowy przychodzi. Nawet dobrze grać nie mogę.
Enemy care package incoming.
No, widzicie.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Widziałem go, ale nie strzeliłem, bo mi refleks nie dał. Nie, że nie pozwolił mi refleks.
Enemy Hind incoming.
Tu już
UAV recon standing by. Repeat, UAV.
UAV online.
przydałoby się teraz UAV szybko. Dobra, mogę spokojnie sobie tam dojść.
Nie. Na pewno się nie pozwolę zestrzelić z helikoptera. To jest normalnie <clears throat> nierealne.
Enemy Harriers incoming.
O, tutaj paczkę zdobyłem. Myślę, czy będę miał piątego. Pokażę się zaraz. Przydałby się piąty. Ale w ogóle to ja nie wiem, gdzie mam teraz iść. Patrzcie, nie zdobyłem, helikopter mnie zabił.
Care package waiting for your mark. Repeat, care package waiting for your mark.
Teraz nie mogę zbytnio przyjąć tej paczki.
Care package ready for delivery.
Patrzcie, jaki zes.
Care package waiting for your mark.
Jejku.
Repeat, care package waiting for your mark.
Straszne. Nie.
Care package ready for direction.
<laughs> Takie rzeczy tylko w erze.
Show us where you want it.
Ale jestem pierwszy przynajmniej. Z czego jestem bardzo dumny. Tak, być z siebie dumnym. To super.
Care package waiting for your mark. Repeat, care package waiting for your mark.
Może mi się tutaj coś uda zrobić. Oj, może kiedyś będę grał jak ci inni komentatorzy.
Care package ready for delivery.
Enemy UAV spotted.
Chociaż ja się nie mogę tak skupić podczas tej choroby. Pewno po chorobie nagram wam coś lepszego. Coś z skopem mocniejszym. Bo już słyszę gościa?
UAV recon ready for deployment.
UAV online.
Teraz chwila UAV, to się przyda. Troszkę tutaj kampię, wiem, przepraszam.
Care package ready for direction. Show us where you want it.
Czwarty killstreak. Predator.
Predator missile ready for launch.
Jest predatorek.
Repeat, Predator missile ready for launch.
Mój predatorek. Dobra, ogarnął jeszcze ścianę.
Predator missile ready for deployment.
Teraz ja ogarnę coś.
Friendly Predator missile incoming.
A.
Care package waiting for your mark. Repeat, care package waiting for your mark.
Dobra, jednego zabiję, no trudno. Bo jeden stał na dole i się kampi.
Muszę znaleźć jakieś spokojne miejsce. Spokojnie odbiorę sobie. Paczkę. Ej, spuścił tego granata.
Care package ready for direction.
Ten Dead Strike.
Show us where you want it.
Nie? Ja mam Painkillera chyba na Dead Strike'u. No. Zapłata to jest chyba ten payback.
Care package on the way.
Care package ready for delivery.
Mam nadzieję, że szybko mi tą paczkę tutaj rzuci. Czy nie będzie niespodzianek? A jednak była.
Enemy care package incoming.
Niespodziance Patrzcie, jakie niespodzianki.
Enemy care package incoming.
<laughs> Nie no, naprawdę. Takie rzeczy mogą spotkać tylko mnie.
Care package on the way.
Nie, nie ogarnąłem takiej paczki. O, UAV.
UAV recon standing by.
O, ale mi paczkę dali. Znaczy, nie, dobre jest to UAV tutaj. Na free for all.
UAV online.
UAV recon ready for deployment.
I drugie. Tam mi się trzęsie troszkę. Nie wiem, może mnie może są za cicho dźwięki, może za głośno. Nie wiem. Ja gram na razie tak.
UAV online.
Kolejny.
Enemy Cobra incoming.
Care package ready for direction.
Dobra, trudno.
Show us where you want it.
Ważne, że jest paczka chociaż. A tutaj ci zabiję. A nie, ty zabijesz mnie.
Care package waiting for your mark.
Ale to było dziwne respienie.
Repeat, care package waiting for your mark.
Care package on the way.
Nie wiem, przydałoby się szybka reakcja z tą paczką.
Predator missile ready for launch.
Predator, może być.
Predator missile ready for launch.
Enemy care package incoming. Enemy care package incoming.
No. No to raczej gram defensywnie, nie tak kampię, bo biegam, nie? Tak się zastanawiałem, czy to żyje. Nie wiem, co zrobić z tym granatem, jak już go użyłem. Go rzucę najprawdopodobniej. Ale szukanie samego siebie. O, kostkę ładną mi tu sprzedał.
Predator missile ready for launch. Repeat, Predator missile ready for...
Ja się teraz odwdzięczę.
Friendly Predator missile incoming.
Ho, ho, ho. Nie wiem komu. Dobra, tobie.
Dobra, tam na dole się tną, widzę. Nie, to było pro. Jezu, no skill. Dobra, nie komentujcie tej sytuacji.
Heads up, enemy UAV spotted.
<clears throat> Cienko. Cienko.
Enemy care package incoming.
Dobra, tutaj raz. Dwa.
UAV recon standing by.
Jak na speedhacku.
Repeat, UAV.
Trzy.
Enemy Harriers incoming.
Harriery, to ja sobie poczekam. A, jeszcze to dziadostwo będzie tu latać.
Care package ready for delivery.
Wiedziałem, że on się pojawi.
Predator missile ready for deployment.
No jakbym go nie zabił, to normalnie porażka, ludzie. Bym od razu tego, bym to wyrzucił. Nie nagra, znaczy nie wrzuciłbym tego na YouTube. Znaczy nie wiem, czy to wrzuciłem. Zaraz się dowiecie. Lenistwo. Już mam szóstego zabitego. Dobra, takie szybciutko. Nie wiem, czy dogram to do końca w ogóle. Mój komputer coś zaczął lagować.
Friendly Predator missile incoming.
Nie wiem, gdzie rzucić tego Predatora.
Care package waiting for your mark.
Macie tu.
Repeat, care package waiting for your mark.
Dobra, tutaj mnie zabił jak psa.
Care package ready for direction. Show us where you want it.
Enemy Harriers incoming.
O, ucieknę przed nimi. Painkiller tu przyszedł. To już widziałem, że idzie. Ale paczki przez to dziadostwo nie użyję.
Care package waiting for your mark. Repeat, care package.
Normalnie nienormalne.
Enemy UAV spotted. Care package on the way.
Normalnie jak to ogarnę i mnie nie zabiją, to będę super. W ogóle nawet nie wiem, ile wam nagrywam.
Enemy care package incoming.
A, amunicja.
Już mogli sobie wziąć. Dobra. Nie wiem, ile nagrywam. Zaraz to zakończę. Żeby później nie było, że muszę coś obcinać i wy tego nie usłyszycie. Także jeszcze jednego pana uszczelę.
UAV recon standing by.
Albo dopóki mnie nie zabiją.
UAV online.
Jakaś dobra pasa. O, teraz biegnę starym. Wow. Dobra, zabili mnie. No i to wszystko. Na razie filmiki jeszcze będą, oczywiście, no przecież nie ma takiego bata.
Enemy Cobra incoming.
Cześć, odpłacę mu się. Nie, nie odpłacę mu się. Dobra, <laughs> bez komentarza. Moje staty 41 do 22. To wszystko na razie. Cześć. Na razie. Pa, pa.